Cześć, dzisiaj pokażę Ci, jak poruszać się po menu deski rozdzielczej w Audi A sześć. Aby poruszać się po menu deski rozdzielczej w Audi A sześć, możemy użyć dwóch przycisków na górze dźwigni spryskiwaczy i przycisku Reset. Na wyświetlaczu deski rozdzielczej możemy zobaczyć radio i komputer pokładowy. W komputerze pokładowym możemy sprawdzić i zresetować średnią, średnie spalanie, możemy sprawdzić zasięg, czas podróży, możemy sprawdzić aktualne spalanie, zresetować średnią prędkość i to właściwie tyle. Wciśnij także przycisk Mode, aby wejść w te ustawienia radia bądź telefonu. Jeżeli przydał Ci się ten film, zostaw lajka, suba i komentarz.